MCS Magia Czarnego Sportu. Gra karciana przeznaczona dla dwóch lub czterech graczy, oparta o realia sportu żużlowego. W wariancie dwuosobowym rozgrywamy ze sobą 15-biegowy mecz. Jeśli gramy w czwórkę, również możemy podzielić się na dwie drużyny, rozegrać ze sobą mecz, albo zawody indywidualne, wówczas jest to tak zwany czwórmecz. W grze mamy dostępną instrukcję w języku polskim i angielskim, a także talię 110 kart, dzięki którym rozgrywamy całe zawody. Tak wygląda rozłożenie kart w grze MCS Magia Czarnego Sportu. Gracze mają do swojej dyspozycji przede wszystkim karty zawodników. Każdy z graczy prowadzi dwóch z nich. Gracz określony mianem gospodarza czerwonego i niebieskiego, gracz określony mianem gościa żółtego i białego. Każda karta zawodnika ma swoją unikalną wartość, która decyduje o jego pozycji po starcie. Im wyższa wartość, tym lepszy start danego zawodnika. Ponadto w grze występują karty okrążeń podzielone na cztery osobne talie. Za każdym razem, wyciągając kartę okrążenia, dowiadujemy się, w jakim sektorze toru rozgrywana jest walka w danej rundzie, a także w jaki sposób wykorzystujemy karty walki. Może to być karta walka na prostej, wówczas zawodnicy mogą wyprzedzać rywala jadącego przed nim. Może między zawodnikami dojść również do walki na wirażu. Im dalej trwa wyścig, im wyższy losujemy numer okrążenia, tym większe ryzyko, że wylosujemy kartę oznaczającą finish, a zatem koniec rozgrywki w danym wyścigu. Wówczas zapisujemy punktację i tak, za pierwsze miejsce 3 punkty, za drugie 2, za trzecie 1, zawodnik z końca stawki nie zdobędzie punktu. W czasie gry gracze dysponują kartami walki. Mają ich zawsze 5 na ręku przed każdym wyścigiem. To znaczy, że jeśli rozpoczynamy grę, losujemy 5, natomiast jeśli rozgrywamy któryś z kolei wyścig, dociągamy tyle kart, aby mieć ich 5, ponieważ karty zostają nam na ręku, niewykorzystane karty z poprzedniego wyścigu. Karty walki służą zarówno do walki na prostej, jak i walki na wirażu. Jeśli rozpatrujemy walkę na prostej, bierzemy pod uwagę górną krawędź karty walki, gdzie mamy zaznaczony fragment toru, a także symbole oznaczające ścieżki. Czerwone symbole oznaczają atak, ścieżkę atakowaną przez nas. Ta karta na przykład służy do atakowania ścieżki A. Może być również Karta obrony. Wówczas ma ona zielone symbole, tak samo wycinek toru i ta karta akurat służy do blokowania ścieżki D i B. Gdyby obie te karty spotkały się w czasie jednej walki na prostej, wówczas porównujemy te karty i tak wychodzi, że zawodnik atakujący atakował ścieżkę A, natomiast zawodnik blokujący blokował ścieżki D i B. W tym wypadku atak będzie udany. Te same karty walki mogą być wykorzystywane również w czasie walki na wirażu. Wówczas bierzemy pod uwagę dolną część karty i symbole zawarte w tylnym kole motocykla, a także kolory znajdujące się na lewej krawędzi kart. W grze występują 4 kolory, tutaj akurat mamy dwa, zielony i brązowy, a także 12 różnych efektów, które można spowodować w czasie walki na wirażu. Ponadto gracze dysponują kartami trenera, które wyjaśniają pokrótce wszystkie symbole użyte do walki na wirażu. Przed startem do każdego wyścigu, tak jak już wspominałem, gracze wyciągają po 5 kart walki. Biorę 5 kart. Tak samo musi uczynić mój przeciwnik. Wówczas poznaję układ kart, które mam na ręku i widzę, że na przykład mam 3 karty służące do obrony w czasie walki na prostej, a także 2 karty służące do ataku, a także jestem w stanie wywołać dzięki tym kartom konkretne efekty. 3 punkty dla prowadzącego, mam 2 karty na efekt 4-2, kartę defektu i kartę pozwalającą na wirażu wyprzedzić. O tym, w jaki sposób wykorzystam daną kartę, czy na przykład tą kartę wyrzucę na wirażu w celu wyprzedzenia, czy też może na prostej, żeby zablokować atak przeciwnika, no to już zależy od mojej indywidualnej taktyki.